A jaki to był model?
Nie umiem tego powiedzieć w tej chwili, jaki to był model, ale to... No w Europie takiego auta nie było lepszego, niech się Mercedes chowa, BMW-ca.
To proszę. No tak jak robili dwa na rok, <laughs> to musiały być...
Nie,
To nie była masowa produkcja.
nie, to może oni by więcej robili, tylko to były strasznie drogie auta i każda śrubka była robiona ręcznie.
Mhm, mhm.
Nie tam, żeby coś maszynowo zrobili dwie śruby, czy tam jakoś kółko. Wszystko, no, opony, czy tam to już inne było. To już, no, limuzyny to były po prostu.
Mhm, mhm. Rozumiem.
Tak, to było coś podobnego jak
SHL Mielec w tamtych zakładach to robiłeś.
WSK Mielec.
WSK Mielec, tak.
WSK Mielec. Ja tam robiłem, myśmy tam hale i usługowce budowali w firmie rzeszowskiej.
A bo tam i samoloty robili chyba, nie?
Tak. I robili, nawet te bojowe robili, te iskry, później nie wiem, co dalej robił, oni robili te antki rolnicze przeważnie i to szło na całą Europę, szło wszystko.
O.